Teraz dajesz nam szóstkę z tego megaboxa. O, i Ludomir też ma szczęście. I uwaga, uwaga. Za każde dziesięć tysięcy łapek pod tym filmem wydam sto gemów w kolejnym odcinku, więc koniecznie mordko zostaw łapkę w górę. A teraz szybkie ogłoszenie. Po pierwsze, tutaj macie zwycięzcę z poprzedniego odcinka, a po drugie, jeżeli ty, mordko, chciałbyś dostać taką kartę Google Play o wartości pięćdziesiąt złotych, za którą mógłbyś sobie doładować sto siedemdziesiąt gemów w Brawl Stars i na przykład kupić nowy karnet bojowy albo jakiegoś fajnego skina, czy też otworzyć megaboxy, to wystarczy, że pod tym filmem zostawisz łapkę w górę, zasubskrybujesz mój kanał, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole, no i napiszesz w komentarzu, który z zadymiarzy w Brawl Stars jest twoim ulubionym. Ja swojego nie będę zdradzał, ale życzę wam powodzenia. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Słuchajcie, jak widzicie, jestem na koncie Legenda da mian, czyli na tym koncie, na którym dosyć niedawno zakończył się challenge związany z Aleją Pucharów. Powiem wam szczerze, że tak dziwnie wchodzić na to konto, kiedy już nie muszę nabijać tych pucharków, już nie muszę się yy, wstrzymywać od odbierania czegokolwiek właśnie z tej alei i to jest mega dziwne, ale uznałem, że to konto no będzie moim głównym kontem. Widziałem też, co piszecie w komentarzach, no i zobaczcie, w ogóle na tym koncie brakuje mi już tylko trzech zadymiarzy, w tym Kruka. A ten odcinek jest bardzo związany z Krukiem, ponieważ w sklepie mamy coś takiego jak oferta specjalna, biały kruk, przebranie oraz kruk zadymiarz za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Jakiś czas temu wrzuciłem odcinek, w którym otwierałem sobie mega boxa, aż trafię jakiegoś zadymiarza. No i słuchajcie, w tamtym filmie powiedziałem, że jeżeli wbijecie trzydzieści tysięcy łapek, to kupię kruka, który w tamtym momencie był wtedy w sklepie chyba za trzysta czterdzieści dziewięć gemów, zwykły kruczek. No i wy dobiliście pięćdziesiąt tysięcy łapek. Tak, udało wam się dobić aż pięćdziesiąt tysięcy łapek pod tamtym filmem, dlatego no, jak ja coś obiecuję, to muszę słowa dotrzymać. Pomimo, że tamtej oferty już niestety w sklepie nie ma, to jest ta oferta i myślę, że jest ona dosyć podobna, jest troszeczkę droższa, ale tak jak obiecałem, no po prostu muszę to zrobić, dlatego w tym odcinku kupimy sobie na pewno też tego kruka, ale oprócz tego, słuchajcie, w sklepie też jest coś takiego jak ostatnia szansa, pikantny Mike, przebranie, no i będę musiał się też nad nim zastanowić, ponieważ już nigdy tego skina w sklepie nie będzie. Będzie trzeba to na pewno przemyśleć, ale tutaj też jest pakiet poziomu siedemdziesiątego piątego, sto gemów, dziewięćset golda, no i cztery megaboxy. Robię sobie taki challenge. Jeżeli uda mi się dzisiaj wygrać gierkę w Brawlu, pierwszą jaką odpalę, to kupię ten pakiet właśnie też na tym odcinku i będzie naprawdę bardzo fajnie. Dobra, myślę, że mogę sobie doładować gemy na tego kruka już powoli, co? Chyba że właśnie najpierw ten pakiet bym... Ej, a jakbym, <laughs> jakbym, jakbym kupił najpierw ten pakiet i z tego pakietu by mi poleciał kruk i bym nie musiał go kupować. Ej, to by był jakiś totalny hit. <laughs> W ogóle ostatnio bardzo często mówię totalny hit i to chyba już takie moje powiedzonko powoli się robi. A wiecie co? Zróbmy to, słuchajcie, zróbmy to. Mamy tutaj ośmiu bita, dobra, odpalamy solo, lecimy. Odpalamy solo, lecimy. I słuchajcie, jeżeli wygram tą gierkę, to kupuję najpierw ten cały pakiet, o którym przed chwilą wam mówiłem, jeszcze przed kupieniem kruka. Także go. Szybko musimy tutaj wygrać gierę. Dobra, zobaczmy, co za mapa. W ogóle nie zwróciłem na to uwagi. Ten... Nie wiem, czy to będzie najlepsza opcja właśnie grania ośmiu bitem na tej mapie, ale dobra, to już jest Nani. Spróbuję sobie ją tutaj jakoś upolować może, chociaż ona ma ten strasznie potężny damage. Nie wiem, napisałem, że trzy strzały i mnie nie ma. Dobra, chwila, jest, dobra, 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 come on, come on, Nani.
Gdzie, gdzie ona jest? Dobra, leży, super. Dobra, mamy pierwszego killa. Pięciu zadymiarzy do końca, dobra. Joker został pokonany, super. Muszę wygrać tą gierkę, słuchajcie. Muszę wygrać tą gierkę, bo te megaboxy teraz jeszcze by się przydały. Myślę, że to by była faj, fajna sprawa. Ej, ona ma cztery power cube, dobra. Nie chcę tego ulta chyba jeszcze dawać. Póki co jeszcze nie, chociaż nie, już mam mało H P. No nie, ona mnie jeszcze tak potężnie trafia. Yy, dobra, przejdźmy sobie tutaj. Niech ona mi to poniszczy, dobra, no niech ona mi to poniszczy, muszę to sobie H P zregenerować. I nie wiem, czy walka z nią na blisko to jest dobry pomysł. Nie wiem, czy walka z nią na blisko to... O nie, co się chłop ze mnie śmieje. Dobra, też się uśmiecham i zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie no, myślę, że bez szans. Nie no, tutaj było ciężko. Ale tak czy siak mamy plus sześć, słuchajcie. I jak na to, że wziąłem jakiegoś losowego zadymiarza do totalnie losowej mapy, na którą nie patrzyłem, to myślę, że jest całkiem okej. I za, za to plus sześć myślę, że no mogę kupić ten pakiet. No niech będzie, dobra. To, to, nie, to nie był może czysty win, bo to było czwarte miejsce, aczkolwiek zalicza się do takich dodatnich pucharków, więc okej, niech będzie, więc kupmy ten pakiet. A co tam, niech stracę. Może ten kruk jeszcze wcześniej wyleci. Ej, to by było, to by było coś pięknego. Już nawet, już teraz się powstrzymałem, żeby nie powiedzieć, to by był hit. <laughs> Ostatnio cały czas o tym mówię. W ogóle jak jesteśmy w temacie kupowania, to słuchajcie, bo strasznie wam się ostatnio to spodobało, jak wam powiedziałem o tym kruku, że go kupię i bardzo dużo łapek tam zostawiliście, to zróbmy może pod tym filmem takiego deala. Nie ma nic konkretnego w sklepie, co mógłbym właśnie dać pod jakiś próg lajków, ale możemy zrobić coś takiego, że słuchajcie, za każde dziesięć tysięcy łapek w następnym odcinku wydam sto gemów, czyli za każde sto łapek zostawionych właśnie pod tym filmem e, wydam jednego gema, także praktycznie każda łapeczka się liczy, więc mordeczko koniecznie szybko zostaw łapkę. E, a jak jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to też wciśnij czerwony guziczek tam na dole, żeby subskrybować, żeby być na bieżąco, bo dzięki temu będziesz otrzymywał powiadomienia o wszystkich nowych filmach, a naprawdę na tym kanale ostatnio dzieje się sporo i wrzucam naprawdę mega, mega dużo ciekawych materiałów właśnie z Brawla, także już sobie odbiera, odbieramy te gemy, let's go. No to czas na pierwszą skrzynkę, boom! I zaczynamy od piątki, czyli zaczynamy tak jak kończyliśmy ostatni odcinek. Okej, fajnie. Fajnie, nie fajnie, no tak bym powiedział, że średnio. Tak, tak najeża, tak najeża. Dobra, kolejna skrzynka. Oj, skrzynko, ja bym tutaj z tobą pogadał. Ja bym cię jakoś przekonał do siebie, ale mam, mam, mam tajny gadżet. On jest tutaj, no siema, kto pamięta szczęśliwą owcę z jednego z poprzednich odcinków? Jest dzisiaj ze mną szczęśliwa owca, także szczęśliwa owca, teraz dajesz nam szóstkę z tego megaboxa. No i pięknie, no i szczęśliwa owca spisała się na medal, także super, bardzo fajnie, kolejny nowy talizman, obroty już, obroty już powoli są passé, teraz jest szczęśliwa owca, drodzy państwo i panowie. E, I panie, oczywiście, i panie, także mamy jedyneczkę świecącą w tym momencie, pięćdziesiąt punktów do pana P, okej. No i zobaczmy, czy to będzie jakiś nowy zadymiarz, czy to będzie kruk. Uwaga, uwaga, jak to będzie kruk, to ja robię fikołka i normalnie będziecie mieli to na nagraniu. No nie, nie jest to kruk, jest to gadżet do Nity, łapy niedźwiedzia. Fajny, ej, on jest mega fajny, dobra, dobra, super.
Super, to mi się podoba. Nareszcie będę miał e, coś fajnego do Nity, także dziękuję bardzo pani owcy za pomoc e, właśnie w tym odcinku, w otwieraniu skrzynek, ale teraz już muszę sobie radzić sam. Teraz już muszę sobie radzić sam, bez e, pani albo pana owcy, bo w sumie tego nie ustaliliśmy chyba z Gracusiem. Dobra, skrzyneczka. Dobra, dobra. Może, może lepiej ja już nie będę otwierał. <laughs> Może dam to wszystko e, pani owcy. Pani, pani owca, czy pani chce jeszcze jedną skrzynkę otworzyć? Albo pan owca? Dobra, jest jeszcze jedna skrzynka, to może teraz. To może teraz. Ej, Ludomir! Ludomir jeszcze nie otwierał skrzynek.
Siemano widzowie!
Witamy pana Ludomira. Także Ludomir, proszę oficjalnie otwieraj swoją pierwszą skrzynkę. Bum. O, i Ludomir też ma szczęście. No nieźle, czyli wszyscy mają szczęście oprócz mnie. Aha, super. Ludomir, co ty taki smutny? Szóstkę przecież trafiłeś. A co, łapki jeszcze nie zostawili? Suba jeszcze nie zostawili na kanale? Jak to? Nie, no na pewno zostawili. Przecież moi widzowie totalne kozaki i cały czas łapkują mi strasznie dużo filmy i subskrybują mój kanał. Nie, nie musisz się smucić, Ludomir. Wszystko jest spoko. Ludomir, widzieliście jaki smutny chłop? Trafia szóstka, on i tak smutny, nie? O co chodzi? Dobra, świecąca jedyneczka i uwaga, co trafi Ludomir? Co w tym momencie wypadnie z tej skrzynki? I to jest kolejny gadżet. Do Sandiego, okej. Symulator snu. A, to jest to, co zasypia na dwie sekundy i się ulecza. Okej, okej, dobra, znam to, znam to. No, dobra robota, Ludomir, weź się nie smuć. Halo, proszę, uszy do góry. Dobra, czy już tu coś mamy? Nie, nic tutaj nie mieliśmy. To oznacza jedno, słuchajcie, muszę kupić gemiki. No i kupujemy kruka, nie? No i kupujemy kruka, czyli na pewno to, na co czekaliście w tym odcinku. Także ile ja muszę tych gemów doładować? Słuchajcie, trzysta sześćdziesiąt mi e, wystarczy. Wystarczy mi trzysta sześćdziesiąt gemów, okej, bo mieliśmy sto gemów. <laughs> Dobra, czyli stuwa kolejna, łobaben. Nie no, potężnie. Potężnie. Robimy naprawdę, słuchajcie, mega potężne odcinki. No ale to też naprawdę jest wasza zasługa, bo zostawiacie bardzo potężne ilości łapek. Także ja jeszcze przypominam. Za każde dziesięć tysięcy łapek pod tym filmem wydam sto gemów w kolejnym odcinku, więc koniecznie mordko zostaw łapkę w górę. A teraz wszystkie gemy już są doładowane i możemy lecieć. I możemy lecieć, kupować tego kruka, bo powiem szczerze, że to jest na moich kontach, to jest pierwszy kruk. To jest pierwszy kruk, jakiego kiedykolwiek będę używał, bo no Gracjan miał kruka, którego mu kupiłem dawno temu, ale ja nie miałem. Ja nie miałem nigdy kruka. Teraz jeszcze jest ten nowy remodel, na starym sobie nie zdążyłem niestety pograć. No, no nie wypadł mi ze skrzynek, ale teraz w końcu go będę miał, także kup, klikamy i uwaga, uwaga, jest kruczek. Wow, jak on super skoczył w ogóle! Ale fajna animacja, jeszcze łapkę w górę zostawił. No nawet kruk zostawił łapkę w górę, sztos. Sztos totalny. Sztos totalny, słuchajcie. Także mamy kruczka, super sprawa. Okej, dobra, czy kruk jest już odebrany? Fajnie, fajnie on teraz w ogóle wychodzi za tej skrzynki, nie? W sensie za tej skrzynki, no fajnie wypada z tego beg... Ej, wystraszyłem się, że mi jakiś nowy zadymiarz leci, a przecież to jest jeszcze skin. Co, ja tak jak chciałem sobie go przeklikać i tu, wow, co się dzieje? Okej, moi drodzy, okej, moi drodzy, super, super, super.
Bardzo super, bym powiedział. Bardzo super, bo już mam trzydziestego piątego zadymiarza na tym koncie, mi brakuje już tylko dwóch, tak? Już tylko dwóch mi brakuje, więc okej, odpalamy sobie gierkę krukiem. I chciałem wam powiedzieć o jeszcze jednej fajnej rzeczy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam nowe słuchawki od jakiegoś czasu. I ogólnie mam cały nowy sprzęt od SteelSeries. Mam tutaj, słuchajcie, e, nową klawę, nową myszkę, bo <laughs> była taka akcja, że Sti-, Sti-, ktoś ze SteelSeries oglądał, słuchajcie, moje, moje stare filmy i widział, że ja siedzę w tych popsutych słuchawkach ze SteelSeries. Nie wiem, czy ktoś z was jeszcze pamięta, jak siedziałem cały czas w takich popsutych słuchawkach, e, ze SteelSeries. Zobaczyli to i słuchajcie, uznali, że mi wyślą, wyślą właśnie jakieś nowe, fajne. Ja się mega, mega cieszę i przysłali mi też dodatkową parę, żebym mógł rozdać komuś z was. I na pewno zrobię właśnie giveaway niedługo na moim Instagramie Damian cztery T. Koniecznie was zapraszam na mój Instagram. W ogóle gościu mnie tutaj za-, e, zabrał mi Cuba, którego ja już sobie praktycznie miałem. Także wpadajcie do mnie na Instagram Damian cztery T, bo tam będzie giveaway na takie przekozackie słuchawki, które są warte, e, kilkaset złotych, bo tamte słuchawki, które będę wam rozdawał, e, można też podłączyć właśnie do konsoli, są bezprzewodowe, więc naprawdę koks od SteelSeries, e, mega fajny sprzęcior. A, jak chcecie zobaczyć, słuchajcie, cały mój sprzęcior, jaki, jaki mam właśnie teraz. Ej, ale szybko zginąłem. Dlaczego? Ja myślałem, że sobie jeszcze na spokojnie, na spokojnie skoczę. Nie zdążyłem kliknąć. Ale dobra, i tak trzecie miejsce w ogóle. Fajny ten kruk, bo mega, mega dobrze obija. Dobra, i skończyłem myśli. Słuchajcie, jak chcecie zobaczyć, jaki mam calutki właśnie ten mój nowy sprzęt, czego tutaj fajnego używam, to dam wam link w opisie i tam będziecie mogli sobie obadać calutki ten sprzęt. E, tam też będą podane, jakie słuchawki będą do wygrania u mnie na Instagramie, więc koniecznie zapraszam, możecie wpi-, wpadać sobie właśnie w link podany w opisie, ob-, obadać cały mój sprzęcior. Ej, wiecie co, zagram sobie jeszcze jedną gierę. Jeszcze jedną gierę, bo teraz się tak nie skupiłem, bo skupiłem się na tym, żeby wam, yy, żeby wam powiedzieć o, o tej nowinie <laughs> i się nie skupiłem na graniu. Dobra, muszę sobie obadać tego kruka, bo ja nigdy nie grałem krukiem, tak jak wam wcześniej mówiłem. I co, skrzynki? Skrzynki troszkę mozolnie bije, ale u niego jest to fajne, że on sobie uderzy kogoś, nie? On sobie kogoś uderzy. Dobra, na blisko, na blisko z nią, na blisko. Elo, dobra. On sobie kogoś uderzy i on po prostu jest jakby chory cały czas, więc to jest spoko. Trzeba to sobie opanować i myślę, że kruk jest naprawdę jednym z, na-, z takich mocniejszych zadymiarzy. Dlatego mega żałuję, że wcześniej nie miałem jak nim grać. E, dobra, więc sobie tutaj przelećmy. W sumie mogłem sobie przeskoczyć tym kruczkiem. Mam jakąś emotkę? Nie, mam takiego zwykłego kruczka. Okej. Dobra, jak on sobie teraz biega? W ogóle on mega fajnie tak się porusza, jest dosyć szybki z tego co widzę. Więc spoko, dobra, tu mam jakiegoś bula. To idziemy sobie z nim powalczyć. E, tutaj ktoś tracił mocno cuby. Okej, dobra, nie, ja sobie będę ją chyba tak ciupał właśnie. Dobra, przeskoczę sobie. Okej, w końcu tego użyłem. Pierwszy raz tego użyłem, jej. Dobra, obijamy sobie dalej. I klasa, patrzcie, już ją mam chyba. No i pięknie, ale super porobiona, jeszcze ona miała siedem power cube'ów. Wow, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Okej, znowu, znowu trójka zadymiarzy do końca. Jest tak, jest Daryl, jest ten, czyli jest Daryl, jest ten... <laughs> Easy. No, także mamy zwycięstwo na sam koniec tego odcinka. Yy, super sprawa. Super sprawa, tak? Super sprawa. No, mega, mega jestem zadowolony. Plus dziesięć. Yy, I już widzę, że z tym krukiem na pewno bardzo się zaprzyjaźnię.
Nie wiem, czy będzie moim ulubionym zadymiarzem, ale są na to wielkie szanse. A ty, mordko, napisz w komentarzu, który z zadymiarzy jest twoim ulubionym. No i ode mnie w filmie to by było na tyle. Już chyba wszystko, co miałem, wam powiedziałem przez cały ten materiał. Koniecznie subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wpadajcie do mnie na Instagram, zostawiajcie łapki w górę. No i to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach już niedługo. Cześć!
E Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E e Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E e Eluwina, aha, Eluwina, aha.